Hej widzowie, witajcie w nowym odcinku w Among Us. Dawno nie było Among Usa, dzisiaj niestety z nami nie ma Rysia, ale jesteśmy na nowej mapie i gramy w trzech impostorów. Będę miał nowe szczęście. Czy ja, czy ja by... Nie jestem impostorem oczywiście. Zbierać. Bo jest takie głupie. Ja będę robił zupę, naprawdę. Chcę być... A! Pół... Dobra, sobie przyjdę. G... Rafiksy. Ej, no kto mi cały czas zmienia? E, ej, ale grafiksy? Ej, to jest jak gamer grafiksy. Ej, no, ej, może być. Skład z broniami. A! Mówiłem, że jak coś będzie strasznego, muszę się odłączyć i dołączyć na Donika. Poczekaj, skiny. Ej, patrzcie, jest nowy skin. Jest skin więźnia, jest taki skin. Są dwa nowe skiny. Taki i taki. Jest jeszcze jakiś nowy? Jest, nie mam. A jakaś czapka nowa, jest kupa nowa. To jest nowe. I tyle. Więcej nie ma żadnych fajnych czapek. Szkoda. Gdzie mój kapel? Tu. O, szkoda. Ja chcę mieć jakąś nową, fajną czapę, która by mi zwisała. No. A widzowie, jeśli chcecie oglądać mój kanał, to musicie zasubskrybować z dzwoneczkiem i dać lajka. Bo zaśpiewam wam pioseneczkę, wierszyk. Na górze róże, na dole kabelki. Pamiętajcie ludzie, że musicie zasubikować mój kanał. Dobra. No, to na nowej mapie tak długo. No znowu kreatywę! Widzicie ten gigantyczny napis kraj? Jedź do brig. Sam nie wiem. A, do spania. Nie, to nie. Co to jest? Ja chcę mieć to, ja chcę to mieć. Albo nie, ja chcę mieć ten pistol. I to coś. Wenty. Nie, ktoś idzie. Słyszałem jakąś grubą bulwę, która zaraz pewnie mnie zabije. Jest kto? Guzik. Nie, nie kliknę. Dead body.
Graphics. Ej, jakieś nowe ha... Ale ja sobie nie zmieniam, widzowie, w ogóle niku. W ogóle sobie nie zmieniam. Nie chcę. Na kogo wiecie ja głosuję? Na tego serduszka. Bo przed chwilą taki sam dziad, tylko różowy, mnie zabił. Ej, ale to są dwóch takich. Ej, ten też może być impostorem, albo ten. Nie no, ja głosuję na tego. A jak nie, to jestem jeszcze czterdzieści. Czemu? Cały odcinek spędzimy na się spaniu. E, o, e, o, o, na mnie jest... A, bo oni wiedzą, że ja jestem youtuberem i na mnie nie głosują. No bo za, za dużo ludzi skipowało i je dalej jest trzy impostory. Idziemy do tego. Do magazynu. Co tu jest? Wchodzę tu i się chowam. To się za mną zamknie i nikt mnie nie będzie widział.
Widzowie, sorry, jeśli Rafała teraz nie było słychać, ale on miał źle ustawiony mikrofon. Teraz będzie lepiej.
Mówiłem, że on jest impostorem i on jest im...
Papi, przybliż ten mikrofon.
Okej. A dołączysz się, czy nie?
Nie.
No, szkoda. Szybko. Ma, masz szef? Nie masz. O, ten głupi ktoś mi zajął... Dobra, będę już w ciemnym niebie. Nie! Dobra, już się nie do tego. A jest jakaś fajna... Nie. Tyk. No, jaką by tu czapkę wybrać? To? Nie. Nawet sobie skina nie mogę zmienić, a ta gra już mnie załącza. Ta gra chyba chce, żebym ja... Proszę, muszę być impostorem. Crazy. Jestem crewmate'em. <laughs> Znowu muszę być crewmate'em. Idę tu. Dobra, chowam się tu. Nikt mnie nie znajdzie. No zamykajcie się. Ho, ho, widzicie? Widzę. O, nie widzi mnie. <laughs> Bum. No zamknijcie się drzwi. Gdzie on? Dobra, idę na awarię. Bo chyba golfiści sobie złamali palce.
Tak, zaraz będzie start. Szybko. Żeby żadna się osoba nie odłączyła. Start za cztery sekundy. Proszę, muszę być. Proszę. Impostor. Proszę, muszę być. Proszę, proszę, proszę. Proszę, proszę, proszę. Muszę być. Nie no, ja proszę tak. Among Us mnie nie lubi. Idę stąd. Na kamerach mnie zobaczyć, ja to będę szalał. I czemu jeszcze ta stara mapa jest? Przecież wybrałem nową. Odłączam się. Nie, ja wychodzę z tej gry. W końcu jestem impostorem. W końcu jest... Nie, ja, ja będę impostorem? Znaczy nie, że... Impo! Dobra, teraz jakbym miał kamerkę, to bym włączył piosenkę Deja Vu i bym zrobił pięćdziesiąt sześć fikołków. To jest impostor też. Hello, Maciek. Ej, on się Maciek nazywa? Ej, ale jak się zabija? Aha, musi być kill. Ej, patrz! Zabiłem i się schowałem do wentów. Jest tu ktoś? Dream. I to jest jakiś Aqua Dream. Jest. Zaraz wygramy. Ja zabiłem tych trzech. Znaczy on zabił tego, ja zabiłem tych. Nie no, ja sam nie wiem, kogo zabiłem. Ej, impostora wyrzucili. Fu? Elowina piszą mi tutaj w komentarzach. Napiszcie, jak nie wiecie, co napisać w komentarzach, to napiszcie po prostu masło.
Nie, nie masło. Tym razem, na, tym razem napiszcie e, impostor.
Nie, masło, masło. Dobra, impostor. Bo w końcu jestem na tym od... Wiesz co? Kot, powiedz coś. No widzicie, nawet kot chce. Kot, kot powiedział subik. Wy nie gadacie po kociemu, ale ja wiem, co kot powiedział. On powiedział subik. Zadajcie subika.
Rafał, to ty powiedziałeś.
Nie, nie.
Ty miałknąłeś.
Nie, ja, wiesz, jak ja udaję kota? Miał.
<laughs> A jak udajesz portfel?
Portfel.
<laughs>
Dobra. Skipuję. Nie, nie mogę, nie mogę.
Ile jest minut? Ile jest minut?
jedenaście, dwanaście.
No to już skończ. To był nieudany odcinek, ja coś tam wytnę.
Ping, ping, ping. O, co ja zrobiłem? O nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
<laughs> Napisałeś coś?
Tak.
A no dobra, to widzowie. Ym...
Napisałem papier toaletowy.
<laughs> To, był, to, nie był, to nie był fajny odcinek.
Czemu się nazywa prof?
Tam prawie, przecież to, co ty tu grałeś? Ciągle wyłączałeś i Among Us się zepsuł. Smutek. Pa.
To papa widzowie. Nie, zaczekaj. Zaczekaj. Papa widzowie.
Czekaj, <laughs> Pafik się właśnie pacnął w głowę dla niekumatych. Pa widzowie!
Pa.